Fragmenty z, z syntezy naszego synodu diecezjalnego, naszej diecezjalnej syntezy. Tam jest taki fragment, kiedy, kiedy nasi wierni mówią o kapłanach, którzy są wierzący i kapłanach, którzy są, to ciekawe określenie, oddelegowani. Nie? Są wierzący i są oddelegowani. Dwa cytaty. Obraz księdza modlącego się w kościele poza wyznaczonymi godzinami jest dziś rzadkością. Pierwszy cytat. Drugi. Pierwsza niedziela miesiąca. Wystawienie Najświętszego Sakramentu od godziny trzynastej do godziny siedemnastej. Przychodzą wierni, nie ma tłumów, ale zawsze ktoś czuwa. Nigdy nie widzieliśmy, żeby choć na chwilę pojawił się kapłan. Wystawił, bo jest kapłanem, ale żeby się pomodlić, musiałby być barankiem. Nie. I to nie jest żadne oskarżenie, to jest, to jest wołanie o autentyczność. To jest wołanie o autentyczność, to nie jest żadne oskarżenie. I my nie brońmy się przed, przed tą syntezą, bo to jest naj, najgorsza, najgłupsza rzecz, jaką byśmy mogli zrobić. Nie. Jak wam brakuje motywów do rachunku sumienia przy spowiedzi regularnej, to czytajcie sobie tę syntezę. Jedno wołanie wielkie o autentyczność. Pasterz i baranek muszą być w nas, w jednej osobie. Nie? Tak jak są in persona Christi, w jednej osobie. On jest i pasterzem, i barankiem.